Siemaneczko, z strony Pan Śmietanka, dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars, przepraszam, może że nie grałem mega, mega, mega długą ilość czasu, ale dzisiaj właśnie grałem mecz, jeden z ziomków dostał czerwoną kartkę u przeciwników i ogólnie pokażę wam moje konto. Ogólnie ten Leon, którego widzicie, to nie jest żadna ściema. La, tego Leona trafiłem dwa dni temu w piątek. Otworzyłem, już wam powiem jaką skrzynkę. Z tego megaboxa wypadł mi gadżet, a z tej skrzynki za dwudziesty... <clears throat> Nie, to nie z tej. Za dwudziesty <clears throat> trzeci poziom karnetu, albo dwudziesty piąty, chyba dwudziesty trzeci. Tak, dwudziesty trzeci poziom karnetu trafiłem właśnie Leona. Po prostu nic nie trafiałem przez pół roku, nic mi nie, drop, nic mi nie dropiło przez pół roku, więc teraz Brawl Stars się zlitował i dał mi legendę. A na drugim koncie trafiłem pana P. Już wam to pokażę, bo akurat mam siebie w znajomych, jak tak powiem. Więc teraz się tylko tu znajdę. Yy, jestem gdzieś tu na pewno, tu jestem. O, zobaczcie, nawet widać, że Kubisowski tu jest. I tutaj zobaczcie, jest pan P na pierwszej randze, <laughs> grałem tak naprawdę tylko raz. I no. I więc. Więc tak to wygląda już na tablecie, praktycznie nie gram, bo już mam... W ogóle ten telefon, który mam teraz, to już mm, dał mi go dano na stałe, bo w sumie już go nie ma. Więc dziękuję Ci za to, a my dzisiaj sobie pogramy na pewno na trybie Graveyard Shift, ale nie Leonem. Zobaczcie, jeszcze ja wam pokażę moje postacie. Mamy tak, trzydzieści dwa na czterdzieści. Oczywiście doszła nowa legenda, która jest, która nazywa się Amber. I też y, Max ma inne profilowe, ale dobra, to już nieważne, pewnie wiecie. Shelly mamy na dwudziestej pierwszej, Nita na siedemnastej, Colta na dwudziestej pierwszej i Bura na dwudziestej drugiej. I mogę też do, do niego dropnąć już Star Powera, bo sobie ulepszyłem go na dziewiątą. Jessie na osiemnastej, Brocka na dziewiętnastej prawie, Dynamike'a na dwudziestej pierwszej, Bo na siedemnastej. W ogóle wszystkich praktycznie mam na y, siódmej mocy. Y, Tika na szesnastej, właśnie osiem bita na dziewiątej i tutaj właśnie osiem bita na dwudziestej pierwszej randze i też mam go na dziewiątej mocy. Mam do niego gadżet, ale Star Powera niestety jeszcze nie. M za dwudziestej pierwszej też siódma moc, El Primo na dwudziestej randze też siódma moc, Barley na osiemnastej też siódma moc, Poco na osiemnastej też siódma moc, dwudziesta pierwsza ranga, Rosa też siódma moc, Rico na ósmej mocy, dwudziesta ranga, Darryl na dwudziestej drugiej mo-, dwudziestej drugiej mocy, dwudziestej drugiej randze siódma moc, Penny dziewiętnasta ranga, siódma moc, Carl y, siódma moc, dwudziesta pierwsza ranga, y, Piper, y, Piper, Jackie, Frank i Pam po, y, na mocy szóstej i wszyscy mają dwudzieste pierwsze rangi oprócz Pam, która ma dwudziestą, Bibi na siódmej, y, dwudziesta druga ranga, B na dwudziestej pierwszej, siódma rang, y, siódma moc, y, Mortis też na osiemnastej randze, wbiłem go na siódmej moc, y, siódmej mocy, Tara na siódmej mocy, dwudziesta pierwsza ranga, Jean na siódmej mocy, dwudzie-, y, siedemnasta ranga, Pan P na szesnastej mocy, tak dokładnie, na szóstej mocy dziewiętnasta ranga, Kiełek na dwudziestej randze siódma, na siódmej mocy, Kruk na dwudziestej drugiej randze i siódmej mocy, no i Leon na trzeciej mocy i na szesnastej randze, tylko że niedawno go dopiero dropłem, no i nie dropiłem już do punktów, więc tak naprawdę mamy wszystkich praktycznie na... Nie mamy nikogo na piątej. No oprócz oczywiście naszego pana Leona, który jest na trzeciej, a tak to wszystkie mam na siódmej, szóstej, idzie albo ósmej, albo dziesiątej, albo dziewiątej. Więc naprawdę poniżej sześć jest naprawdę spoko, a teraz już w końcu nie przedłużamy, bo mamy już y, trzy minuty odcinka. Ogólnie mega fajnie to nagrywa, w ogóle mm, tam są opinie cztery przecinek siedem, więc naprawdę cztery przecinek osiem nawet, tak. cztery przecinek osiem, więc naprawdę spoko opinie. A my oczywiście bierzemy sobie <clears throat> Barleya na tryb Graveyard Shift, też dropnąłem właśnie do niego gadżet. A, jesteśmy na trybie Graveyard Shift, więc zagrajmy. Ogólnie opinie tam są cztery przecinek osiem albo cztery przecinek siedem, mało jest jedynek. Czwórki, piątki, trójki tam niektóre. Więc naprawdę jest spoko. Nie laguje! O nie, ta nagrywarka jest najlepsza. Bo ogólnie w sumie... Yy, nie, troszeczkę laguje, ale to tylko troszeczkę. Ogólnie zobaczyłem, że w ogóle można sobie dać tysiąc F P S-ów, tam jest Colette, która dostała dwa razy. Yy, tysiąc, yy, tysiąc osiemdziesiąt F P S-ów i dwa K, yy, czyli dwa tysiące F P S-ów. tysiąc osiemdziesiąt F P S-ów i dwa tysiące F P S-ów jest, yy, z, yy, jak jeżeli, jeżeli kupicie V I P, po prostu, yy, no po prostu kupicie sobie pakiet V I P, a jest, a już siedemset osiemdziesiąt F P S-ów, czyli naprawdę dużo F P S-ów, bo siedemset osiemdziesiąt F P S-ów to jest dużo. Macie już od, yy, po prostu za darmo, nie? Można tam ustawić dwieście czterdzieści F P S-ów, czterysta czterdzieści, czterysta osiemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt, no i właśnie, yy, dwa, dwa tysiące. Dobra, już nie gadamy, tylko skupiamy się na gierce, więc idziemy. Okej, mamy trzy kiły, bo zabiję właśnie, jak widzieliście, tą Colette. Musimy sprawdzać krzaki właśnie, bo tu może być taki pan, który nas właśnie zabije. No i dostałem. Oczywiście tutaj nie ma sensu się w ogóle leczyć, bo to się nawet nie można leczyć. Dobra, zabiłem go. Się nawet nie można leczyć, więc nie ma sensu się leczyć, bo tutaj oczywiście ym, musicie strzelać wrogów, żeby się leczyć. Więc same leczenie wam nic nie da. Tam, na ni-, tam mnie atakuje. Gdzieś jeszcze ten Dynamike, który też mnie atakuje, ale on dostał, ja też dostałem. No i niestety padłem od Nani, bo nie miałem już zbytnio szans, ale mega fajnie w ogóle z tą nagrywarką. Nie laguje mi praktycznie w ogóle. Okej. Wiecie co, weźmiemy sobie kogoś innego, bo widzę, że Barley tak nie czuje dobrze y, z tą nagrywarką tego meczu, że tak powiem. Weźmiemy sobie Brocka, bo już go zaraz wbiję na dziewiętnastą. W ogóle mam wszystkie postacie na powyżej piętnastej randze. Tylko, yy, yy, Leona już mam na szesnastej, ja gram dopiero dwa, dwa, dwa dni. Mam też piętnaście i pół tysiąca pucharków, a jak, a jak go trafiałem, miałem czternaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, więc naprawdę ład, ład fajny przyrost, bo ogólnie dużo gram teraz. Dzisiaj mieliśmy też mecz, którego zremisowaliśmy cztery cztery, więc naprawdę dobrze. Dobra, ten, ten pan tutaj dostał. Znowu dostał, no i on tak naprawdę będzie leżeć, jeżeli ja się mu nie dam trafić. Oczywiście, dobra, mam całe żyćko praktycznie. Musimy uważać, żeby mu się nie dać trafić. Dobra, tam jest Tick. Dobra, tego pana już z nami nie ma, tego Brocka. Oj, tutaj Karl dostał i teraz musi mnie atakować, jeżeli chce żyć. Wow, ja dostałem, ja dostałem, ja dostałem.
No bardzo, ale ja mam bardzo mało życia, dawaj po tego cuba. Nie zdążyłem! Jezus Maria, nie zdążyłem po tego cuba. Wiedzieliście to? Prawie to, prawie, sorry, że mam taki dziwny głos, ale mnie trochę gardło boli. Ale jest dziewiętnasta ranga, prawie zdążyłem po tego cuba. Dobra, mam już piętnaście tysięcy sześćset pucharków praktycznie, więc teraz postaramy się coś wygrać. Zaraz pójdziemy sobie Leonem na, na właśnie, yy, znaczy nie, sorry, nie Leonem, tylko Penny sobie pójdziemy na normalny showdown, a później sobie zagramy yy, może gorącą strefę, zobaczymy, zobaczymy, może zadymkę. A teraz lecimy Piperą, ja lubię tak na nią mówić, Piper, Piperasa. Już ją, mam ją na szóstej mocy, no i po tysiąc dziewięćset ją bije, nie? Zabieram mi pięćdziesiąt H P, bo akurat Piperą mam mało życia. Na przykład na eight zabieram mi po sto pięć. Boję się, że tutaj ktoś będzie. Ten Spike'uś zostanie trafiony? Nie zostanie trafiony. Ale fajnie jakby został trafiony, tylko że on tam ładnie... O nie, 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 nie. Tak się łatwo z tobą nie dam, Spike'uś. Muszę go trafić, żeby trochę sobie życia wyleczyć, bo nikogo jeszcze nie trafiłem. Dobra. Czy tego Spike'usia damy radę trafić? No wątpię. Bo on się jakoś tam chowa i nie daje mi szans w ogóle trafienia się, że tak powiem. Ale też traci H P. Ale ma już sześć cubów. Ja próbuję go tam za wszelką cenę trafić. Ale nie dostaję, on za krótki zasięg, kurde. Może tak jakoś? Nie, nie dam rady. Dobra, idziemy tu. Piper. Dobra, dostał, mam całe H P. Ten bot też dostanie. Czekaj. Dostanie. Tak, dostał. Dostał i go zdjąłem, pięknie. Mamy siedem cubów, pięknie. To jeszcze gówno zniszczymy. I teraz na daleko będziemy gdzieś bić po trzy tysiące. Okej, Pipera. Oj, dostałem, dostałem od Pipery. Trzeba uważać. Niech ona tu podejdzie. Dostała ładnie tysiąc sześćset. Teraz mi zostaje tylko uciekać, a tak naprawdę to wygram. Aj, prawie. Tak na ślepo tam spróbuję coś wcisnąć, prawie dostałem. No musimy gonić, nie ma innego, nie ma innej opcji. Trafiła mnie, niestety, ale oj, oj, oj. Musimy to zrobić tak. Nie ma innej opcji. Oj. No nie wiedziałem, że ona ma niestety ulta, no i padłem. Ale drugie miejsce jest dobrze. Nie wiedziałem, że ma ulta. Ej, zrobimy sobie tą misję z Piperką? Zrobimy sobie tą misję z Piperką, czemu nie? Więc zagramy sobie jeszcze raz. Zobaczcie, jestem w klanie, który jest w top sto, stop sto Polsce. Mamy milion trzysta pucharków, no milion trzysta dokładnie. Zobaczcie, dwadzieścia tysięcy, jestem tutaj na siedemnastym miejscu. Wszyscy mają powyżej dziesięciu tysięcy, nikt nie ma poniżej. Nie, mamy dwóch, którzy mają dziewięć tysięcy osiemset, ale zaraz to wbiją na dziesięć tysięcy i będzie dobrze.
Więc jest naprawdę dobrze. Więc zagrajmy sobie jeszcze raz y, tym panem, tą panią. W ogóle mega farmiłem te pucharki. Wczoraj miałem piętnaście tysięcy dwieście, teraz mam piętnaście tysięcy sześćset, serio mówię. Może do... Ogólnie my już mamy lekcje zdalne, chyba wszyscy w sumie, cała Polska ma chyba lekcje zdalne, już o ty. Cała lekcja, cała lekcja, cała Polska ma już chyba lekcje zdalne, z, z, e, lekcje mają, bo po prostu cała Polska w czerwonych strefach. Więc no nie jest to zbyt ciekawe. Kurde, ja bym go dziabnął, czekajcie, postaram się go tylko dziabnąć, bo on też mnie stara się dziabnąć. No i dostał pięknie. Okej. Sorry, że się tak nie odzywałem, ale próbowałem się skupić, żeby go dziabnąć. Dobra, ma mało życia, więc on napadnie. Yy, po prostu wszyscy mamy lekcję, ale ja się połączyłem z Teamsami. Nie miałem kamerki w laptopie, ale ogarnęliśmy GoPro, no i po prostu sobie podłączyliśmy. No i po prostu mamy lekcję. No ale fajnie w sumie, więc na pewno jutro rano sobie też pogram, bo jutro mam na dziesiątą lekcję do czternastej trzydzieści pięć. pięć lekcji, na dziewiątą pięćdziesiąt do czternastej trzydzieści pięć mam lekcję. Lekcję, ale mam, więc no, tak to mniej więcej wygląda. No i na pewno rano i sobie pofarmię tych pucharków. Bo muszę tam tego typa trafić. Tylko żeby on mnie nie podjechał. Bo on się tepnął. Na szczęście. Chociaż w sumie czy na szczęście. D. No niestety, czwarte miejsce. Nie wiem, czy dałem radę go ją wbić tą Piperę. Tak, dałem radę wbić tą Piper, ten poziom i otworzymy sobie coś. Nie wiem, co tam mam. To są chyba monety tylko, co? Chyba są monety? Nie! No, monety tylko, ba. Więc gramy dalej. Teraz sobie zagram Penny. Kurde, czekajcie, bo tam jakiś spam mam na telefonie drugim. Więc zagramy Penny na zwykłym solo. Kurde, czekajcie chwilę. Muszę po tym meczu to wyciszyć, bo normalnie na WhatsAppie mnie tak spamią. Lecimy. Amber. O nie, Amber jest dobrą postacią, mega dobrą. Ona tak strzela, wiecie, właśnie w ciągu. Ale jak się jej to skończy, to naprawdę jest po prostu bezużyteczna. No patrzcie, to jest ciężko coś takiego w ogóle. Zobaczcie, jak to strzela mocno. To jest mapa ze soczkami. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale to jest jakiś, nie wiem, jakiś wypalony kamień, chyba coś takiego. No a tam mamy skrzynkę. Na Amber, no jeszcze dostałem o strefie. Na Amber trzeba na pewno uważać. Dobra, mam nadzieję, że ta Amber, bo ta Amber zabiła Penny. No nie, czyli była jakaś... O, o. To jest na pewno coś jest. O nie, ból. Ładuj się, ulcie. Będzie wiał? Nie, próbujemy we mnie wrąbać. Cwaniaczek, no i co ci to dało?
W sumie prawie go za... O nie, no kto tam jest? Yy, Amber właśnie tam była. No co za typ, no próbujemy za wszelką cenę dojechać. Ja uciekam. Szybko tutaj, szybko, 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 zanim mnie znajdzie, dobra. Udało się, kampię tu. Amber zabija tego Bulla, więc dobrze. R siedem. A nie, tam jest, tam jest Amber, dobra. Mamy jednego cuba, więc słabo. A ta Amber tam robi. Trzech zadymiarzy. Piper porobiła. No i kiełka. No i teraz jak ja mam to wygrać, jak ona będzie miała milion cube pewnie. No tak naprawdę mogę się poddać, ale coś powalczę jeszcze. Coś spróbuję powalczyć. Ale raczej nie mam szans, bo ona ma pewnie miliard tysięcy cubesów. Nie wiem, gdzie ona jest za bardzo. To nie tu, o, o. dwanaście. A. Proszę, zostaw. Niech tak się nie molestuj. O, super. Co? Z czego ja dostałem w ogóle? Nie wiem, z czego ja dostałem, ale okej. Okay. Wina potrzebujemy, wbijemy sobie na dwudziestą, więc skorzystamy z tej okazji i może uda się nam wygrać. Ile mam minut? trzynaście, czternaście. No ja mogę sobie nagrać więcej niż piętnaście, więc to spokojnie. Napiszcie, czy wam laguje, bo mi nic nie laguje, jest naprawdę spoko. Tak, troszeczkę, tylko tak dziewięć na dziesięć daję tej nagrywarce, bo troszeczkę czasami lagnie, ale naprawdę jest mega. Praktycznie to jest to samo, jakbym grał yy, normalnie, jakbym grał po prostu bez nagrywania. Tam jakiś ziomek na pewno jest, bo wątpię, żeby... Tak, na pewno jest tutaj jakiś ziomek. Na pewno zapewne się tego... Tam jest jakiś. Rosie. Kurde, chciałem ją tak przez ten trafić! Zostaw, zostaw, zostaw. Nawet nie próbuj. No sorki, no ale no niestety muszę cię bić. Aha! Próbuję to zmieścić jakoś. No nie, nie ma sensu, bo ona się tak będzie ze mną bawić, ale... Teraz ją spróbuję dziabnąć i dziabłem ją ładnie. Przyjęła. Tam już jej nie ma. Dobra, Brock na Star Powerze. Chciałem powiedzieć jakim, ale nie, dokładnie do końca nie wiem. Widzę, że dwa Leony tutaj są. Ale w ogóle jak, szyb, jak wolno to schodzi. Ale już patrzcie, już ruszyło. Bo przed chwilą dziewięć, teraz już jest sześciu. Brock tam zabił chyba dwóch. Tak, Leona i tylko Barleya. Mechabu. Chyba nie ma soczka. O nie, Leon, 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 Leon. Dobra. Dostał, jak go zabiłem. Nie, Brock. No i na hita mnie zdjął niestety. Czwarte miejsce, no ale przyznacie, że po prostu no nie miałem szans. Chciałem uciekać, no ale to ciężko jest uciec po prostu, jak ktoś ma soczek. Jak wy macie soczek, macie przewagę, jak ktoś ma soczek, on ma przewagę niestety. W ogóle cały dzień jest mgła, w ogóle dzisiaj graliśmy w mgle. Dobra, ja sobie ucieknę, jakby po prostu mnie tu nie było. Specjalnie to zrobię, żeby on tu sobie przyszedł po skrzynkę, a później poza... ja go może później zabiję. No dawaj tu. No i dzień dobry panu, niestety pan Deda. Nie, on mi jeszcze ucieknie. Dobra, jest, udało mi się, bo myślałem, że mi ucieknie jeszcze. Bu.
Dostał trzy razy, no i on tutaj pada. Ładnie, postawię tutaj wieżyczkę, ale może gdzieś tu, tak bezpieczniej. Jessie mnie goni. Nie wiem w sumie, co jej to dało, za bardzo nic. Postawimy sobie tu na środku wieżyczkę, czy o, tu sobie postawimy. O nie, Jackie. Patrzcie, mamy soczek. Okej. Gdzie jest ten typek? No nie, nie spodziewałem się go tam totalnie. Drugie miejsce niestety, nie spodziewałem się go tam totalnie, ale mamy dwudziestą rangę na Penny, trzysta punktów z kolejnych, więc mamy praktycznie tysiąc. Fajnie mi się teraz wbija te rangi. Więc dobra, zagramy sobie teraz może legendą, no bo zagramy sobie obiema teraz legendami, tylko zmienię sobie gadżet. Zagramy sobie obiema legendami, mam nadzieję, że obiema się uda wygrać, czyli zagramy sobie Krukiem i Leonem, czyli dwoma bez kitu, dwoma moimi ulubionymi legendami. I Amber jest na drugim miejscu, Leon jest na pierwszym, Kruk jest na trzecim, ale Kruczkiem też uwielbiam zagrać. Chyba dostał. Ja wiecie co zrobię? Podjadę go na... No i tak nic nie da, bo on już padł, tak? Dobra, ale w sumie jakby użył go ulta, jakby zdążył, to tak naprawdę ja bym padł. Ale udało się, więc teraz mamy ulcika. Jeden gadżet niestety, ten spowalniający gadżet można użyć trzy razy, niestety tą tarczę dwa razy. Dobra, już chciałem uciekać, ale w sumie ja bym mógł na nią skoczyć. Ale nie wiem, czy to jest sens w ogóle tam skakać. Chyba że na gadżecie, ale nie chcę go jeszcze tracić, bo w sumie mam, mam jeszcze osiem zadymiarzy na arence. Dobra, niech ta skrzynka mi się tu zniszczy, nie da rady chyba. No, mogłoby, w sumie dałaby radę, ale dobra. Tam jest ból, który się klepie z drugim bólem. No, posiedźmy na chwilę. Ta Sally nie ma cuba, więc ja bym mógł na spokojnie na nią skoczyć. Ale z tą pamką. Bo ona sobie idzie gdzie indziej. Więc jak jej się skończy soczek, to możemy na nią skoczyć. Tarcza. No i nie poległa. No jaka typiara. Akurat se ustawiła, widzieliście ten... No ty jeszcze baba się kręci. Ustawiła sobie ten, ten wiecie, ten, no jak to się nazywa? E, mo, nie, mortar, Boże, zapomniałem jak to się nazywa. Turret sobie ustawiła. No i akurat trafiłem w, w ten turret zamiast w nią niestety. No dzisiaj takie gierki średnie, ale nie są